Jedne szczęście, że tu właśnie koło tego Lidla, co wam wcześniej pokazywał, też jest kantor, no to poleciał tam gibko rozmienić. Doszliśmy do bramy. Brama, wam powiem, solidno, jak widzicie, z takimi kolcami. Są cieplejsze, zimniejsze. Jest też wyjście na te baseny zewnętrzne. Tu jest jeden basen zewnętrzny. Tak wygląda. Cześć, witajcie w sobotę rano. Wczoraj wieczorem przyjechaliśmy z Chorwacji na Węgry do miejscowości Sàrvàr. Tu jest taki, słyszeliśmy od znajomych, że jest bardzo fajny kemping przy basenach termalnych, ale niestety recepcja wczoraj była otwarta ino do dziewiętnastej trzydzieści, także nie zdążyliśmy e, już wjechać. Przed samym kempingiem jest tutaj taki duży parking. Już wam pokazuję, jak to wygląda. I teraz tak, tam jak jest ten mały biały budynek, jest recepcja, szlaban i się wjeżdża na parking. Tu w ogóle jest cały taki kompleks. To jest hotel. W sumie jest tu nawet dość fajnie, bo jest pełno jakichś takich knajpek, restauracyjek. Na, na jednej ulicy tu są same hotele, bo wczoraj my tutaj trochę połazili, chcieliśmy coś zjeść na wieczór. Także pełno hoteli jest, pełno restauracji. My stoimy na parkingu. Tak, byliśmy tutaj wczoraj sami, znaczy osobówki stoły, ale jeżeli chodzi o kampery, to byliśmy tutaj sami i w nocy dojechało tutaj takie Carthago, ale to nie wiemy o który, bo, bo my spali. Tu jest jeszcze płot i za płotem to jest chyba parking z tego samego kempingu, yy, ale jest szlaban, też się na niego nie dało wjechać. Stał tam jakiś kamper, jakieś dwa kamperwany wczoraj wieczorem, no ale nie dało się wjechać, szlaban zamknięty, także nie wiem, jak tam wjeżdżają i nie wiem, czy stoją z tego powodu, że nie ma miejsca na kempingu, czy po prostu można stać na, na samym parkingu, nie korzystając z kempingu i no łazić na baseny. Zimno tu wam powiem, jest cholernie, auta całe zamarznięte, także my się zbieramy, wjeżdżamy na kemping. Właśnie byliśmy się zameldować w recepcji, wybraliśmy parcela sześćdziesiąt cztery, jadymy ją teraz poszukać. No, to teraz wam troszkę pokażę, jak tutaj ten kemping wygląda. My są ustawieni tak, zatankowani, pojedzeni, po śniadanku, zaraz się przebieramy i idziemy na baseny. A stoimy na parceli numer sześćdziesiąt cztery bodajże, z tego co pamiętam. Ja, sześćdziesiąt cztery. Na parcelach jest prąd i woda. Oczywiście teraz są warunki zimowe, więc woda jest zakręcona, ale jest, to wam pokażę. Tu jest taka skrzynka, jest woda, jest prąd. Parcele wielkie. Powiem wam, wyrysowane jak od linijki wszystko. Jedynie co to jest taki żwirek i nie wszystkie są równe te parcele, więc trzeba na najazdy. My tutaj stoimy na samym skrzyżowaniu. I teraz tak jak widzicie, tam z daleka kamperki stoją przy szlabanie, to tam jest wjazd. Tamtędy wjeżdżacie. Tutaj te brązowe budynki takie, te kopuły, to są sanitariaty, ale one są ino czynne w lato. Teraz są pozamykane, bo nie są ogrzewane, więc do sanitariatów też wam zaraz pokażę, jak się idzie. No i co? I tu jest taka alejka, tak jak my stoimy. Po lewej, po prawej stronie są takie same parcele porobione. Fajny żywopłocik.
Wielkie te parcele, w miarę równe. I tak wygląda tutaj cały kemping. Są też, widzę, domki do wynajęcia. Nie powiem wam jako cena, to byście musieli wleźć na stronę. I tu obok kempingu jest ten wielki hotel. To też należy wszystko do jednego, że tak powiem. Tu jeszcze obok nos, jak stoimy, to tu jest zaraz serwis do kamperów. No powiem wam, taki z żywopłotem. Nie wiem, może na lato go przytną, ale teraz bych tu nie wjeżdżał, bo tu jest rzut szarej wody. Jest na tyle wąsko, że się porysujecie całego kampera. Aha, i można się też nabrać wody czystej, ale tak jak gadam, teraz bych tu nie wjeżdżał. A my teraz tu wyłażymy z naszej parceli i tu jest taki chodniczek. Idziemy prosto. Jest jakiś mały plac zabaw do dzieci w razie czego. Tutaj też jest e, taki cały aquapark w lato otwarty. Wiadomo, że teraz jest zamknięte, ale to wam przynajmniej pokażę, dojdę tam do jakiejś furtki. Jak się uda, to przelecę tam dronem, jak warunki na to pozwolą, bo czasami tu coś zawieje. No i tutaj kawałek przełażymy. I tutaj w tym budynku przed nami z tym pomarańczowym kominem, to tam już są sanitariaty, zaraz tam pójdziemy zobaczyć. I tu dołażymy do zewnętrznych basenów. Widzę, że tu jest kupa zjeżdżalni. Basenów, no wiadomo, tak jak rzekłem wcześniej, że jest zamknięte. Ale tam są baseny, zjeżdżalnie. Tu chyba są jakieś knajpki w lato otwarte. Tam też są zjeżdżalnie. Także na pewno jest co robić. Jedna uwaga jest taka, że nie ma tu cienia na tym kempingu na pewno. Więc w lato jak przygrzeje, no to, to będzie ciepło. Ale taki zadbany kemping nie za duży. Mniej więcej na sto parcel. Także na pewno w lato trzeba rezerwować, jak chce, chce się tutaj przyjechać. No i co, idę wam dalej pokazać, jak to wygląda. Tak jak widzicie, wszędzie żywopłotami podgradzane parcele. I teraz tu jest takie zejście do tego budynku z sanitariatami na zima. Jak będzie możliwość, to wlezę i wam pokażę, jak to wygląda. Tu jest też zrzut kota, zmywalnia naczyń, pralnia. I tu wejrzymy. Tu jest taka zmywalnia, pralnia. Tu jest zrzut kota. I tu są ubikacje męskie i damskie.
Tu jest obok hotel. Słyszeliśmy, że tutaj w tym hotelu jest taki, jakby to powiedzieć, salon gier, gier zrobiony, jakieś piłkarzyki, bilard, coś tam do dzieci, także można tam iść pograć w wolnej chwili. Tu jest furtka, dostajecie pin. No tu jeszcze kawałek widać tych letnich basenów, nie wiem, czy będziecie widzieć. Tu jest furtka, dostajecie pin. I tu teraz trzeba przejść, jest taki mostek, trzeba tam przejść i tam jest wejście do basenów termalnych. Nie wiem, jak tam jest w środku, bo jeszcze my tam nie byli, ale zaraz idę się przebrać, idziemy zobaczyć. I jak będzie możliwość, to wam coś nagram. Są też sauny, ale my saun za bardzo nie lubimy, za ciepło nam. Także my z nich na pewno nie będziemy korzystać, ale w razie czego są. Kemping, powiem wam, na pierwszy rzut oka wydaje się fajny, zadbany. Zobaczymy, jak baseny wyglądają, jak się uda, to wam coś nakręca. A, jeszcze jedno rzecz bym chciał powiedzieć. Nie wiem, ile tu zapłacimy, bo jeszcze my się nie dowiedzieli. E, płacimy przy wyjeździe, także potem wam dam znać, jako cena, bo my tu przyjechali na dwie doby. Wjechaliśmy w sobotę rano, chcemy wyjechać w poniedziałek. E, dostajecie też zegarki tam do tych bramek na, na baseny, żeby wejść, ale niestety tymi zegarkami tam jest ponoć restauracja, jakiś bar na terenie basenów, ale nie idzie tymi zegarkami płacić, także albo gotówka, albo płatność kartą. No co tam zaś stwarza jakiś mały kłopot, bo trzeba to ze sobą niestety nosić. Dobra, Joleca się przebrać i idziemy na basen. A tu wam teraz pokażę mapka z tego kempingu Sàrvàr. Tu jest recepcja. Chcieliśmy parcela w miarę możliwości blisko, żeby było do basenów. Także tu jest recepcja, my mamy parcela numer sześćdziesiąt cztery, czyli tutaj ta rogowo. I tutaj jest alejka jedna, która prowadzi do basenów i tutaj drugo. No ale tędy wiadomo, że jest bliżej. Także tak to wygląda. Dostajecie jeszcze oczywiście tutaj taką karta ze swoimi danymi. Tu w środku jest informacja, jak otworzycie, że na termach w restauracji z tą kartą, jak żeście są gośćmi tego kempingu, macie dziesięć procent rabatu. Wyjazd jest o jedenastej trzydzieści maksymalnie. Trzeba opuścić parcela, jak się nie chce być kolejny dzień. Cześć, witajcie w kolejnym dniu na Thermal Camping Sàrvàr. Obudziliśmy się, pojedlimy, idziemy tu na spacer, zobaczymy, co tu jest w tym miasteczku. Bo z tego co wiemy, jest bardzo dużo hoteli, bardzo dużo knajpek, także idziemy się przejść, zobaczyć, jak to tu wygląda. Jaka jest jakiś sklep ewentualnie. Co, pogoda nam dzisiaj trochę nie dopisuje. Znaczy, deszcz nie leci, śnieg nie leci, ale jest cholernie zimno, bo jest na minusie. Także musieliśmy się pooblykać i idziemy. Jak będzie coś ciekawego, to wam pokażemy. Wyleźliśmy poza teren kempingu. Tutaj na ta główna ulica. Jak wyleziecie zaraz w lewo, to tu już jest pierwszy taki mini market, już wam pokazuję. Tam jak jest ten biały budynek za tym kamperkiem, bo ten kamper tu jeszcze stoi na parkingu, ale zaraz za tym kamperem jest szlaban, tam jest wjazd na kemping.
Tu jest główna droga. I tu jak widzicie przede mną jest mini A B C. To już jest pierwszy sklep, idzie tam kupić magnes, jakieś pamiątki, coś do jedzenia, pieczywo. Także do sklepu jest bardzo blisko. I po jednej i po drugiej stronie zaczynają się hotele i knajpki. Przeszli my dosłownie jakieś trzysta metrów i zaczynają się tutaj też sklepy. Poza restauracjami z jednej strony, z drugiej strony. Tu też jest Pepco i dołajżymy do Lidla. Obok Lidla też są takie pawilony, tam jest chyba dwie knajpki w tych pawilonach i wszędzie są jakieś apartamenty do wynajęcia, hoteliki i knajpy. Także idziemy dalej prosto, a tak jak wam gadam, do tego Lidla to jest dosłownie może trzysta metrów, cały czas prosto od tego kempingu. Jest niedziela, Pepco jest otwarte. Aha, tu jest jeszcze kantor, także kasa też można rozmienić. Lidl też jest otwarty, także w niedziela tu wszystko funkcjonuje, nie ma żadnego problemu z niczym. Przeszliśmy jakiś kilometr, może niecały, od Lidla i doszliśmy do takiego zamku. Nie powiem wam dokładnie, co to jest za zamek i kto go wybudował, z tego powodu, że te węgierskie nazwy to do mnie są akurat nie do przeczytania, ale widzimy, że tam jakieś wrota są otwarte, także idziemy spróbować, może się uda wleźć i zobaczyć, jak to wygląda od środka. Tu jeszcze przy samym zamku jest taka tablica informacyjna z planem miasta. Tu troszkę pokorza. Wiadomo, że wszystko jest po węgiersku, także nie przeczytam nic. I jeszcze jest druga tablica informacyjna, bo jeździ tutaj też taka ciufcia samochodowo. Także tu jest jakiś rozkład jazdy. Ta ciufcia widzę, że ona teraz stoi przy kempingu samym. I tu chyba nawet jest namalowane, jakie ma trasy, przez co przejeżdża. Stoi ta ciufcia przy samym kempingu, ale ona chyba teraz nie kursuje w zima, bo tam stoi tak jakby zaparkowano i, i nikt z nią nie jeździ. No ale na pewno w okresie letnim idzie pozwiedzać tym ciufcią. A my tutaj włażymy na taki pomościk prowadzący do, do tego zamku, także widzimy, że jest otwarte, idziemy pooglądać. Doszliśmy do bramy. Brama, wam powiem, solidno, jak widzicie, z takimi kolcami. Ciekawe, czy to jest teraz taka atrapa zrobiono, czy to jeszcze działo, ale robi wrażenie. Da tu zobaczyć, co tu jest za tą szybą.
Otwarte? Otwarte. Ale tam może pójdziemy zobaczyć później. Jakieś zdjęcia są, chyba są organizowane jakieś koncerty i inne występy. Dobra, idziemy dalej. To jest muzeum. Muzeum otwarte od dziewiątej do siedemnastej. Wleźliśmy tutaj w te drzwi, tutaj było napisane muzeum. Stoją tu takie dwa automaty. I tu chyba za tysiąc dwieście forintów idzie kupić taką złotą monetę ze zamkiem, jako pamiątkę. Ciekawe. Tu chyba też, no tu jest taka fajniejsza maszyna z całym mechanizmem. Ale tu chyba też jakąś monetę idzie kupić. Dobra, próbujemy iść do góry, zobaczymy, czy nas wpuszczą do muzeum. Wleźliśmy tam po schodach do góry do tego muzeum, ale wisiała tam jakaś kartka. Oczywiście po węgiersku to nie umiał tego przeczytać, ale drzwi były zamknięte, także nie wiem, czy dzisiaj z powodu niedzieli zamknięte, czy z jakichś innych powodów. W każdym razie nie udało się tam wleźć. A teraz my wyleźli tu na ten plac zamkowy, już wam pokazuję. Tak to wygląda. Tu widzę, jest jakaś scena. Także chyba te wszystkie koncerty i jakieś występy tutaj się odbywają na tym placu. No i co? Cicho, głucho. Idziemy dalej. Przeleźliśmy teraz przez te drzwi, co żeśmy wcześniej pokazywał. Idziemy tu zobaczyć. Idziemy w koło. Może z jakieś sto metrów od tego zamku. Tu jest jakiś taki kościółek. I chyba jakaś taka główniejsza ulica i jakiś taki ryneczek mały. Tu chyba nawet jakaś galeria, malutko forum. Tak to wygląda. Tu pod całym kościołem jeszcze jest taka szopka na placu zrobiona.
Fajne takie drzewa całe zrobione. I tu zaraz koło kościoła jeszcze jest taki wielki stroik świąteczny zrobiony. I wszędzie tu są bratki posadzone. Nie wiem, czy to na zima sadzą, czy to jeszcze pozostałości z lata. Tu jest ten stroik.
To będzie chyba fontanna zabudowana zawsze.
No, może tak jest, że to jest fontanna w lato, a w zima z tego robią stroik. Fajne. I wszędzie przy drogach, tak jak tu widzicie, wszędzie widać teraz po drugiej stronie, to wszędzie są takie polanki porobione i wszędzie są bratki. Tu dołączymy do kolejnego takiego placyku. Widzimy jeszcze jakoś, też chyba scena to była. Chociaż nie, tam są stoliki jakieś, parasole. Kaj widzisz scena, to nie jest scena. Są stoliki pod tym. Jakieś świąteczne ozdoby. Grincha tam widzę. Tu jest knajpka, w której my jedli. Jak my w pierwszy dzień przyjechali, ten wieczór, chcieliśmy coś zjeść i na internecie my wyczytali, że mają bardzo dobre opinie. Tu jest ta knajpka, nazywa się Brick i powiem wam, nawet dobre jedzenie i bardzo duże porcje. W porównaniu do Chorwacji to zapłaciliśmy tu za dwie zupy, dwa dania główne i dwa piwa. To można powiedzieć, że połowa z tego co w Chorwacji, także nie jest źle. I tu jeszcze jest kolejny taki plac. A, tu jest chyba ta scena. Tu chyba był jarmark świąteczny, ale już jest zamknięty, bo budki jeszcze stoją, ale wszystko pozamykane, także na jarmark my już nie zdążyli. Tu jest taki namiot, a i chyba tu była, tu chyba była pod namiotem scena, ale już wszystko pozawijane.
A to już nie było fontanna.
I tu była taka świecąca fontanna zrobiona, no chyba oświecają ją dopiero na wieczór, bo jak my byli w tej knajpce w ten pierwszy dzień, to się te lampki świeciły i tu z tej fontanny taka muzyczka leciała. Fajnie to wyglądało, no ale teraz jest, teraz jest wyłączone.
Tutaj to jest fontanna.
No to jest fontanna tu, tu była fontanna w lato, a w zamian tej fontanny zrobili światełka, nie? No a teraz muzyka nie leci, także nie pokażę wam jak gro fontanna. Lecimy w drugą stronę, bo widzieliśmy, że jeszcze tu są jakieś takie fajne jeziorka i mamy smak na langosza i koło tych jeziorek ponoć jest jakaś knajpka, kaj robią langosze. Także idziemy sprawdzić, no, że to zaś jest w drugą stronę od kempingu. Także musimy kawałek przeleźć. Wleźliśmy do Lidla na małe zakupy, bo nam się pić chciało. Coś my tam na kolację chcieli kupić. I zobaczyliśmy, że tu jednak obok Lidla też jest budka z langoszami, która jest otwarto. I stwierdziliśmy, że jest tak zimno, że tam na te jeziora nie idziemy zobaczyć za tym langoszem, bo tu jest bliżej. Także idziemy tu na tego langosza. Jeziorka się odpuszczymy dzisiaj i skosztujemy go tu, uciekamy na kemping i lecimy na baseny się trochę wygrzać, bo tak my zmarzli, że masakra, bo cały czas tu jest na minusie. Już wam godą, na ten moment mi pokazuje minus trzy. Także trochę my zmarzli, jemy i uciekamy się kąpać. A tu jest Lidl.
Tak to wygląda. I tu zaraz koło Lidla jest taka mała budka z langoszami. Także idziemy coś zamówić. Ale jaja, chcieliśmy się wziąć tego langosza. Niestety okazało się, że nie idzie płacić ani kartą, ani euro. Jedne szczęście, że tu właśnie koło tego Lidla, co wam wcześniej pokazywał, też jest kantor. No to poleciał tam gibko rozmienić jakieś euro na forinty i idziemy zamówić tego naszego wypragnionego langosza, bo łazi za nami od samej Chorwacji i nikogo nie umiemy dostać. Udało nam się zamówić nasze langosze i za dwa langosze z syrem, e, czosnkiem i keczupem zapłaciliśmy dwa tysiące dwieście forintów. No to to ile to wyjdzie na nasze polskie, nie wiem, dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych, dwadzieścia siedem złotych. A tak do porównania, jak my byli na jarmarku we Wrocławiu, to za takiego zwykłego samego langosza chcieli po tam trzydzieści czy trzydzieści pięć złotych, z tego co pamiętam. Także tu mamy za dwadzieścia pięć dwa, a tam za trzydzieści był jeden. Zaraz wam pokażę, jak będą, jak będą gotowe.
I oszukany.
No i oczywiście ten na, we Wrocławiu wcale nie był dobry, nie? <laughs> Zobaczymy, jak ten będzie smakował. Dostaliśmy nasze langosze. Tak wyglądają. Także kosztujemy. I zaraz wam damy znać, czy dobre. Co, dobre? Powiem wam tak, już skosztował, mi smakuje, bardzo dobry, taki chrupiący. Także nie to, co było u nas na jarmarkach świątecznych. Tam chyba były podróbki. <laughs> A tu jest naprawdę bardzo dobry langosz. Także jak będziecie tu w okolicy, to polecam. Ja się biorę za jedzenie i widzimy się później. Właśnie my doszli do nas pod kemping, można powiedzieć. I to, co rzekł wam godo, stoi tutaj ta ciufcia. No ale stoi zaparkowano, pusto. My tu są od piątku wieczorem i ona tak stoi zaparkowano, nikogo tu nie ma. Także chyba w okresie zimowym nie jeździ. Tu widać, ludzie stoją na dzikuska na tym parkingu. Tak jak my pierwszą noc stoli, żeby się przespać, bo był kemping zamknięty. A tu te przyczepy widzimy chyba od wczoraj, nie? Od wczoraj na pewno. Tu stoją z rowerami zapiętymi i korzystają tam z basenów. Jest jedna przyczepka, tam trochę dalej jest druga. A na kemping ludzie jedni wyjeżdżają, inni wjeżdżają. Tu widać taką terenówka, no taki z taką zabudową kempingową.
A to jest chyba do spania, patrz. No i z markizą.
No markiza mu, wszystko mu. Co to Ameryko-, amerykańskie chyba jakieś auto będzie, nie?
A on tam...
I co? Ze Słowacji. S K, Słowacja. Fajne, ciekawe ile tam jest miejsca. Czy tam jest jakiś dach dźwigany, czy to jest ino... Ja, wygląda jakby dźwigane chyba było, nie?
Nie, tam jest szyba.
Jest tu, patrz, tu są klamry. Odpinasz klamry i chyba dźwigasz do góry.
No, razem z tym się
No, Fordzik taki. Fajny. Dobra, my uciekamy do kamperka, idziemy na baseny. A, jeszcze jedno wam powiem. Tu cały czas, mimo tego, że jest zima, to taki meleks tu teraz stoi.
I tym meleksem tu cały czas dziennie widzimy taki pan z obsługi jeździ, zamiato, dmuchawą jakieś liście goni, także dbają tu o ten kemping. Zobaczymy, jak tu w lato będzie wyglądać, może nam się uda tu przyjechać na ten aquapark. Chciałem tym dronem polotać, ale dzisiaj jest, dzisiaj jest zimno i wieje, także dzisiaj nie polotą, żeby zobaczyć ten aquapark, jak wygląda.
Bo tamten
Może się uda jeszcze jutro rano, bo jutro zwijamy żagle i jadymy w kierunku domu. No sam kemping nie jest za wielki, tak jak wam wcześniej wspominał, ale ze sto parceli na pewno tu będzie. Tak patrząc po numerkach, tam nawet tu jest jakaś tablica, o, w, na, w naszej alejce jest od sześćdziesiąt cztery do dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt chyba.
No, czyli ku, koło stu parcel na pewno będzie. Dobra, uciekamy, przebieramy się. Nie wiem, czy uda mi się coś nagrać, bo powiem wam, tyle ludzi tam było na tym basenie wczoraj. Kamery na pewno nie wezmę, ale postaram się tam przemycić jakoś telefon i jak się coś uda nagrać, to przynajmniej trochę wam pokażę, jak to wygląda. Tu jest jeden basen zewnętrzny. Tak wygląda. I tutaj jest rwąca rzeka, a pod tym budynkiem tam jeszcze są takie hydromasaże. Włączają to co tam jakieś dziesięć minut. Także na zewnątrz tu jest jeden basen. Tam potem postaram się iść drugi, bo tam jak widać ten dach naprzeciwko mnie to jest drugi basen z trochę cieplejszą wodą i tam już dzieci mają zakaz wstępu od czternastego roku życia tam mogą wejść. Teraz my przyszli do, taki, do takiego baru na obiad. Tu są takie potrawy. Wybieracie się co chcecie, pani wam ładuje i idziecie do kasy. To jest taki bar zrobiony. Można się piwa napić, loda kupić. Tak to wygląda. To jest zaraz obok tego, tej stołówki. Tak wyglądają te baseny w środku z góry. Są cieplejsze, zimniejsze. Jest też wyjście na te baseny zewnętrzne przez te baseny. A tu po prawej stronie, jak widzicie te drzwi, tam jest jeszcze jeden taki, takie a la jacuzzi. E, też z jakąś taką wodą. Tu u góry jest jeszcze na piętrze taka strefa z leżakami. Można poodpoczywać. Takie baldachimy też są. I z drugiej strony tego budynku też jest jeszcze taka druga przybudówka. To jest zaś taka strefa rodzinno do dzieci. Tam są różbany, baseny, takie małe, fala. Już tam nie będę właził, bo tam jest dużo ludzi, dużo dzieci, także bym tego teraz nie będę kręcił. Jeszcze postaram się ten jeden zewnętrzny basen nakręcić, żeby wam to pokazać. Także idziemy do wody. Tu wam pokażę, bo jest e, cała panorama tego parku pokazano, bo nie wiem, czy mi się uda jutro tym dronem polotać. Tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście to jest ta strefa na placu. Takie to jest wielkie. Także w lato co robić tu jest.
A jak uda się puścić drona, to wam też pokażę z góry. Cześć, witajcie w ostatnim dniu naszego pobytu na e, Thermal Camping Sàrvàr. Właśnie my się spakowali, chciałem polotać dronem, tak jak wam wczoraj obiecywał, ale niestety dzisiaj jest tu ciepło, bo jest już jakieś jedenaście stopni, dwanaście, ale tak wieje, że mu łeb urwać, także niestety z drona nici. Tego basenu, że jak wam ostatniego wczoraj nie zdążył nagrać, bo jakże wylos tam z kamerą, to niestety było tak parowała ta woda, że nic by nie było i tak na nim widać. Także jest pretekst, żebyście tu mogli sami przyjechać i sprawdzić. My na pewno tu chcemy wpaść, ale latem, jak będzie otwarty cały ten aquapark, bo patrząc tam po tych zdjęciach, jak to tam wygląda, no to jest dość wielki i nam się podoba. Same baseny tutaj też fajne. Zapłaciliśmy tutaj za dwie doby, dwie osoby, kamper plus prąd. Pani nam to od razu przeliczyła na euro. Także zapłaciliśmy tutaj niecałe sto pięćdziesiąt jeden euro za te dwie doby. Mają tutaj trochę dziwne przeliczniki, wam powiem, bo tak, same recepcje jak my płacili, to jedno euro liczą jako trzysta osiemdziesiąt forintów. W tym barze, tam na basenach, liczą jedno euro jako trzysta sześćdziesiąt forintów, a w tej stołówce, kaj można obiad zjeść, liczą jedno euro jako trzysta forintów. Więc wszystko na nasza niekorzyść, najlepiej mieć tu forinty, no ale ewentualnie kartą czy euro też idzie płacić, no tak jak godą, no co, co knajpa albo tam recepcja, to, to mają inny przelicznik tych forintów. No i co, ja się już z wami żegnam w tym vlogu, widzimy się w następnym, ja was zachęcam do oglądania naszych filmików i tyle, trzymajcie się, cześć.